Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o pianie montażowej do hydroizolacji łazienki. Wiele osób zastanawia się, czy pianka montażowa rzeczywiście zatrzymuje wodę, czy może jest to tylko mit. Zacznijmy od tego, że pianka montażowa to materiał, który ma wiele zastosowań, ale nie wszystkie rodzaje pianki są odporne na wodę. Istnieją różne rodzaje pianek montażowych, a ich właściwości zależą od składu i sposobu produkcji. Pierwszym rodzajem pianki, o którym warto wspomnieć, jest pianka poliuretanowa. Jest to najpopularniejszy rodzaj pianki montażowej, który charakteryzuje się dobra izolacja termiczna i akustyczna. Jednak pianka poliuretanowa nie jest wodoodporna. Woda może wnikać w jej strukturę i powodować jej rozkład. Drugim rodzajem pianki jest pianka poliuretanowa modyfikowana. Ten rodzaj pianki jest bardziej odporny na wodę niż standardowa pianka poliuretanowa, ale nadal nie jest w pełni wodoodporny. Trzecim rodzajem pianki jest pianka poliuretanowa zamkniętokomórkowa. Ten rodzaj pianki charakteryzuje się bardzo mała ilością porów, co czyni ją praktycznie wodoodporna. Istnieje również pianka poliuretanowa modyfikowana, która jest specjalnie zaprojektowana do zastosowań hydroizolacyjnych. Ten rodzaj pianki zawiera dodatki, które zwiększają jej odporność na wodę. Pamiętajcie, że nawet pianka montażowa, która jest odporna na wodę, nie jest w pełni wodoodporna. Woda może wnikać w jej strukturę przez szczeliny i pęknięcia. Dlatego ważne jest, aby piankę montażowa stosować w połączeniu z innymi materiałami hydroizolacyjnymi, takimi jak folia w płynie lub membrana. Podsumowując, pianka montażowa do hydroizolacji łazienki może być skutecznym rozwiązaniem, ale tylko wtedy, gdy zostanie wybrany odpowiedni rodzaj pianki i zostanie zastosowana w połączeniu z innymi materiałami hydroizolacyjnymi. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz pod filmem. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o piankach montażowych do hydroizolacji łazienki. Wiele osób zastanawia się, czy pianka montażowa faktycznie zatrzymuje wodę, czy może jest to tylko mit. Odpowiedź nie jest taka prosta, ponieważ wszystko zależy od rodzaju pianki i od tego, jak ją zastosujemy. Pierwsza rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę przy wyborze pianki montażowej do łazienki, jest jej odporność na wilgoć. Nie każdą pianka nadaje się do zastosowania w miejscach narażonych na kontakt z wodą. Musimy szukać pianek oznaczonych jako wodoodporne lub hydroizolacyjne. Kolejna ważna kwestia jest rodzaj pianki. Na rynku dostępne są różne rodzaje pianek montażowych, różniące się między sobą właściwościami. Do łazienki najlepiej nadają się pianki poliuretanowe, które charakteryzują się wysoka odpornością na wilgoć i pleśń. Pamiętajmy również o tym, że pianka montażowa to tylko jeden element hydroizolacji łazienki. Aby zapewnić skuteczną ochronę przed wilgocia, należy zastosować również inne materiały, takie jak folia w płynie, membrana hydroizolacyjna czy płytki ceramiczne.
A teraz przejdźmy do prawidłowego użycia pianki montażowej. Najważniejsze jest, aby przed nałożeniem pianki dokładnie oczyścić i odtłuścić powierzchnię. Następnie należy nałożyć piankę równomiernie, unikając tworzenia się pęcherzyków powietrza. Po nałożeniu pianki należy ją pozostawić do wyschnięcia, a następnie wygładzić za pomocą szpachli. Jeśli chodzi o producentów pianek montażowych, to na rynku dostępnych jest wiele renomowanych firm. Warto zwrócić uwagę na produkty firm takich jak Soudal, Tytan czy Ceresit. Pamiętajcie, że pianka montażowa to tylko jeden z elementów hydroizolacji łazienki. Aby zapewnić skuteczną ochronę przed wilgocia, należy zastosować również inne materiały i metody.